Dzień dobry. Nazywam się Zbigniew Dąbrowski, jestem emerytowanym nauczycielem historii z Jeżewa i chciałbym dzisiaj przybliżyć Państwu historię i dzieje miejscowości Lipienki. Właśnie jesteśmy na skraju dzisiaj Lipienek, których historia sięga ponad pięćset lat. Warto powiedzieć, że miejscowość jest położona niedaleko Jeżewa, około dwóch kilometrów. I jak widać z obrazu filmowego, za plecami moimi, troszeczkę w bok, znajdują się już tory kolejowe i stacja Laskowice. A więc między Laskowicami a Jeżewem rozłożyła się miejscowość Lipienki. Nazwa pierwotna wsi pojawiła się po raz pierwszy w dokumentach historycznych w latach tysiąc czterysta dwa do tysiąc czterysta dziewięć i był to spis dziesięcin biskupa włocławskiego. I tam zapisano nazwę tej miejscowości jako Lipinken. E, oczywiście z biegiem czasu nazwa również się przetwarzała i tak później było Lipienko, Lipinek, aż w końcu mm, przyjęła się nazwa Lipinki, po niemiecku Lipinken. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku yy, nadano tej miejscowości jednak yy, nazwę Lipienki. Yy, brało się to również stąd, że niedaleko Jeżewa, w gminie Warlubie, pod koniec dziewiętnastego wieku zaczęła się rozwijać miejscowość Lipinki. Yy, I ze względów, żeby odróżnić Lipinki, nazwano tą osadę pod Jeżewem Lipienkami. I ta nazwa obowiązuje do dziś. Jak już mówiłem, nazwa pochodzi z początku piętnastego wieku i ta osada właśnie w tym okresie musiała powstać, ale być może istniała już i w wieku czternastym. Z nazwy wynika, że przyjęła ona imię od jeziora Lipno, ponieważ w dokumentach z wieku szesnastego i siedemnastego niejednokrotnie zapisywano Lipno minus, czyli Lipno małe, Lipienki małe Lipno. I tak należy interpretować nazwę wsi. Jak już mówiłem, największą niespodzianką dla historyka jest fakt, iż w tej miejscowości w wieku, w wiekach średnich miał znajdować się gród obronny. I właśnie stoimy, czy ja stoję przed tym grodem obronnym, który był rozłożony właśnie nad brzegiem jeziora Laskowickiego. Brzeg jeziora chronił natu- naturalny sposób dostępu do y, grodu, natomiast wokół grodu wybudowano fosę, zagłębienie, którą widzimy jeszcze do dzisiaj, a na w środku, na tym terenie podwyższonym, znajdowały się zabudowania grodowe. Najprawdopodobniej istniały jedna, może dwie wieże, gdzie mieszkańcy chronili się w czasie mm, y, napaści czy interwencji jakichś sił zewnętrznych. Y, Gród ten istniał już w wieku piętnastym, ale nie był odnotowywany w dokumentacji krzyżackiej. Wynika, wynika z tego, że był to gród możnego, niezwiązanego z zakonem krzyżackim. W innych dokumentach świeckich wymienia się gród w Lipienkach do drugiej połowy siedemnastego wieku. W różnych kontekstach używa się słowa zameczek, zamek, gród. Warto poinformować, że pierwszym właścicielem grodu był Michał z Lipienek i on jest wzmiankowany w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym pierwszym.
Następni właściciele to Jan Mikołaj w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym, dalej Jan Kostka, Lnińscy, a pod koniec siedemnastego wieku i na początku osiemnastego wieku Zawadzcy. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku Lipienki wraz pewno z tym miejscem, gdzie znajdował się ten gródek, yy, przejęła rodzina Jaworski herbu Sas i w ich posiadaniu miejscowość była do tysiąc dziewięćset szóstego roku. Jeżeli wracając jeszcze do zameczku, to najprawdopodobniej w wyniku wojen polsko-szwedzkich, yy, zapewne w czasie potopu w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc sześćset sześćdziesiąt, yy, ten zamek i to grodzisko uległo całkowitemu zniszczeniu. Jeszcze na początku dziewiętnastego wieku y, ówczesny właściciel Lipienek, Jan Sas-Jaworski, informował landrata w Świeciu, że w miejscu, gdzie miał być zameczek, odnajduje się dużo y, materiału budowlanego, dużo szczątków ludzkich świadczących o tym, że toczyły się tutaj zażarte walki. Szkoda, że archeolodzy nie y, przebadali dokładnie tego terenu. Dzisiaj, jak Państwo widzicie, y, całe grodzisko i teren jest po prostu polem uprawnym i należy do, do właściciela prywatnego. Jesteśmy z innej strony miejsca, gdzie znajdował się zamek lipieński i tutaj widzimy po prostu bardzo dobrze fosę, tą suchą, oraz yy, wzniesienie, być może też było wieńczone wieżą albo jakimś punktem obronnym. I właśnie tylko te ślady przypominają nam, czy wskazują, że tutaj było miejsce obrony. Jesteśmy w Lipienkach, w części wsi, która w okresie średniowiecza była najprawdopodobniej niezamieszkała. Jej funkcja dopiero zaczęła mieć znaczenie zapewne za czasów, kiedy wieś przejęli Sas Jaworski. To właśnie oni tutaj w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset sześć yy, zbudowali i założyli swoje gniazdo i stoimy w tym miejscu, gdzie właśnie znajdowała się część prywatna, czyli dworek Sas-Jaworskich, a naprzeciwko mnie wolny plac, który później kamera pokaże, czy już pokazuje. To były miejsca, gdzie znajdowały się obiekty gospodarcze. A więc przede wszystkim była gorzelnia, która przetrwała najdłużej, bo do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to została rozebrana przez społeczeństwo Jeżewa i cegły wykorzystano na budowę Domu Kultury w Jeżewie. Inne obiekty nie przetrwały do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, a więc stajnie, obory, to wszystko, chlewy przepadły. Pod koniec dziewiętnastego wieku dobra lipieńskie liczyły siedemset siedemdziesiąt jeden hektarów bardzo dobrej ziemi i rozciągały się od miejsca, gdzie byliśmy, tam gdzie był gród lipieński, po centrum, gdzie jesteśmy, aż do terenów, do torów kolejowych i trzeba było tory yy, przekroczyć i od torów jeszcze rozciągała się kolejna część dóbr, którą również nazywano Lipienkami. A jeszcze dalej, bo już w siedemnastym wieku istniał folwark Wężowiec nad jeziorem Sterchno, nieomalże położony, który również pracował na potrzeby majątków Lipienkach. A więc tak jak mówiłem, prawie osiemset hektarów przepysznej ziemi należało do tego właściciela. Kim był Julian Sas-Jaworski? Był wybitnym Polakiem niewątpliwie, wykształconym ziemianinem, yy, który bardzo mocno z-, zainteresował się sprawami politycznymi. Pod koniec dziewiętnastego wieku całą swoją aktywność yy, przeniósł na działalność polityczną yy, w Berlinie głównie, bo tam była siedziba Sejmu Niemieckiego. I właśnie on reprezentował Polaków, czyli koło polskie w Reichstagu niemieckim, które po prostu no, yy, próbowało jak najwięcej wygrać spraw propolskich, co wcale nie było łatwe, bo były to czasy, kiedy rządził Bismarck i jego następcy. Jego działalność została y, zauważona, pra-, patriotyczna w ten sposób, Że w tysiąc dziewięćset szóstym roku, kiedy opuścił Lipienki, sprzedając tą swoje dobra, osiadł w Berlinie, ale przebywał na terenie Wielkopolski, a po wyzwoleniu władze polskie przekazały mu starostwo w Nowym Mieście Lubawskim i pełnił tą funkcję jako starosta do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Tam został pochowany. Jak już mówiłem, jego, jak już wspominałem, w tysiąc dziewięćset szóstym roku Lipienki zmieniły właściciela. Pojawili się Wielkopolanie Emilia i Wincenty Liszkowscy. Oni zamieszkali tutaj na dobrach Sasa Jaworskiego i byli w tej miejscowości do tysiąc dziewięćset dwunastego roku, a więc bardzo krótko. W czasie tego krótkiego okresu bardzo mocno zaangażowali się w działalność tu, na terenie dzisiejszej gminy Jeżewo, a wtedy byśmy powiedzieli może parafii Jeżewo. Otóż była to działalność zdecydowanie propolska. Yy, doprowadzili do zaktywizowania społeczności lokalnej i dzięki temu powstało szereg instytucji polskich na terenie parafii Jeżewo. A więc przede wszystkim to był Polski Bank, który nazywamy Bankiem Ludowym. Praktycznie bank, który istnieje w Jeżewie, jest po prostu kontynuatorem działań tego banku, który powstał w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Założyli również, czy współorganizowali spółdzielnię handlową Kupiec, a potem Bazar, czyli polski sklep handlowy, który przetrwał do dzisiaj jako sklep Gminnej Spółdzielni Spożywczej w Jeżewie. Również zakła- przyspieszyli działalność organizacji społecznych, takich jak reaktywowane koło rolnicze, a pani Emilia Liszkowska była założycielką Koła Gospodyń Wiejskich dla parafii Jeżewo. Co się stało, że tak krótko Liszkowscy tutaj przebywali? Otóż pan Wincenty Liszkowski zmarł w tysiąc dziewięćset dwunastym roku nagle. Yy, śmierć ta spowodowała, że pani Emilia yy, poszukiwała nowych możliwości yy, działalności na tym terenie i zamieszkania, ale również i poszukiwała, krótko mówiąc, męża. I znalazła takiego męża po śmierci Wincentego w Belnie, miejscowości położonej pięć kilometrów od Jeżewa. Tam właścicielem dóbr był Tadeusz Parczewski. I w tysiąc dziewięćset trzynastym roku pani Emilia wyszła powtórnie za mąż i zamieszkała w Belni. Ale wróćmy jeszcze do Lipienek, bo jesteśmy w Lipienkach. Otóż yy, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku yy, Emilię Liszkowską spotkało nie tylko nieszczęście z tego tytułu, że została wdową, ale również otrzymała cios ze strony władz niemieckich. Ten cios polegał na tym, że jesienią tego roku otrzymała decyzję władz w Berlinie o wywłaszczeniu z majątku Lipienek. Polegało to na tym, że władze pruskie, niemieckie już wtedy na mocy ustawy z tysiąc dziewięćset ósmego roku wydały decyzję, że pani Emilia utraciła swoje, swoje dobra w Lipienkach. Musiała je opuścić, jak wspominają krewni, nie chciała samowolnie opuścić swojego dworu i żandarmi praktycznie ją wynosili z budynku. Była to sroga zemsta za jej działalność patriotyczną. Co Niemcy tutaj zrobili? Otóż uznali, że ten majątek poliszkowski należy zasiedlić oczywiście Niemcami i stworzyli tutaj działki, zaczęli budowę domów dla pracowników leśnictwa i kolejarzy. I w ten sposób ostoja polskości, miejsce patriotycznych zrywów zostało przez Niemców zlikwidowane. Na szczęście wybuchła dla tej sprawy pierwsza wojna światowa w tysiąc dziewięćset czternastym roku i w jakiś sposób e, zwolniła działalność władz niemieckich, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy Jeżewo i Lipienki wróciły do Polski, e, część ziemi, którą Niemcy nie zdążyli jeszcze zagospodarować, dokładnie około sto pięćdziesiąt hektarów, przekazano jako resztówkę Zygmuntowi Liszkowskiemu, synowi pani Emilii Liszkowskiej z pierwszego małżeństwa. I tenże Zygmunt Liszkowski gospodarzył tutaj na tym majątku praktycznie do końca drugiej wojny światowej. Oczywiście po trzydziestym dziewiątym roku już nie był właścicielem, tylko był po prostu użytkownikiem tych dóbr. Po drugiej wojnie światowej dobra Liszkowskich przejęła władza ludowa, czyli państwo polskie, i dzierżawcą czy właścicielem tej ziemi stała się powołana w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Gminna Spółdzielnia w Jeżewie.
Taki niestety był los właśnie tego miejsca, gdzie się znajdujemy. Jesteśmy przy drodze łączącej Stare Lipienki z tą nowszą częścią i za moimi plecami jest skarpa. Na, na tej skarpie właśnie Julian Sas-Jaworski wybudował piękny dworek, w którym najpierw on mieszkał, a potem państwo Liszkowscy, Wincenty i Emilia. E, oczywiście dworek był e, otoczony pięknym ogrodem, e, no i miał przepyszny widok na jezioro Laskowickie, które dzisiaj po przedzieleniu groblą kolejową nazywane jest często jeziorem Lipieńskim. Jesteśmy na rozstaju dróg w Lipienkach. Asfaltowa droga prowadzi do Jeżewa. Została niedawno wyasfaltowana, ale w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku założono tu bruk. W stronę jeziora, po lew-, w lewo mamy drogę do Lipinek Starych, tam gdzie byliśmy, gdzie było grodzisko, i dalej do Piskarek, i dalej do Świecia. I to była stara droga przed stu dwudziestu, trzydziestu lat, y, łącząca Laskowice ze Świeciem, bo w prawą stronę doszlibyśmy do Laskowic, wzdłuż jeziora Laskowickiego, <clears throat> a kiedy przejdziemy tory kolejowe, to dojdziemy do Lipienek przy dzisiejszej szosie Jeżewo-Laskowice i dalej do majątku Wężowiec, który, jak już mówiłem wcześniej, należał do e, właścicieli Lipienek. Stoimy przy kapliczce. Jak rozstaj dróg, to budowano kapliczki. Kapliczka, przed którą stoimy, w źródłach historycznych wzmiankowana jest w roku tysiąc dziewięćset ósmym. Zapewne istniała już wcześniej, ale świadczy to o tym, że ten lud i mieszkańcy tej ziemi byli pobożni i oddawali chwałę Maryi i Jezusowi Chrystusowi. Jesteśmy na drodze łączącej Jeżewo z, Lipen-, z Lipienkami. Ta droga istniała, jak już mówiłem, ponad sto lat temu i służyła mieszkańcom w, najprawdopodobniej i dużo wcześniej już.
Dzisiaj widzimy po prostu resztki tej dawnej zabudowy. Przed nami kamera pokazuje za moimi plecami dwa budynki po lewej i prawej stronie, które pamiętają czasy krótko po wywłaszczeniu Parczewskiej, Liszkowskiej Parczewskiej w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Pozostała zabudowa, którą widzimy tutaj, jest współczesna. Warto również zwrócić uwagę na to, że na drzewostan wokół drogi. Przepiękne kasztany, które też są już dzisiaj dość wyjątkowe. Jesteśmy na drodze Lipienki Jeżewo. Widzimy najpiękniejszy fragment, już naprawdę resztki tej, tego urokliwego miejsca. Droga y, pięknie obrośnięta cudownymi kasztanami, innymi drzewami. Robi to naprawdę niesamowite wrażenie. Jesteśmy w Lipienkach, jakby na końcu wsi. Jesteśmy przed budynkiem, który odegrał w życiu tej wsi bardzo istotną rolę. Okazuje się, że w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, z przerwą na drugą wojnę światową, mieszkała tu rodzina Starosteckich. Leonard ze swoją żoną i dziećmi. Otóż kim oni byli? Pan Leonard Starostecki był oficerem Wojska Polskiego, zawodowym żołnierzem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, właśnie jesienią tegoż właśnie roku, sprowadził się z rodziną tutaj. Dostał pracę najpierw w Grudziądzu, a potem w jednostce wojskowej w grupie, jako żołnierz. A tutaj za zasługi oddane państwu polskiemu otrzymał gospodarstwo wielkości siedemnastu hektarów i prowadził je przede wszystkim, za, zajął się hodowlą koni na potrzeby wojskowe. Oczywiście jako rodzina miał również tutaj nie tylko żonę, ale i dzieci. Doczekał się pięciorga dzieci. Najstarszym ze Starosteckich był Zdzisław, który urodził się jeszcze w Łodzi w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Jako roczne dziecko tu zamieszkał i spędził w Jeżewie i w okolicach, w Lipienkach właśnie, prawie y, dziewiętnaście lat do wybuchu drugiej wojny światowej. Kimże stał się Zdzisław Starostecki? Otóż to bardzo wyjątkowa postać. Okazało się, że jego ży- życiorys y, naprawdę mógłby stać się kanwą do nakręcenia bardzo sensacyjnego filmu. W czasie drugiej wojny światowej, jako młody człowiek, dziewiętnastolatek, walczył jako żołnierz pod dowództwem generała Franciszka Kleeberga w grupie operacyjnej Polesie. Uniknął niewoli, dostał się do Warszawy, gdzie znaleźli się jego rodzice. W tej Warszawie nie za bardzo długo posiedział i podjął decyzję jako młody człowiek, że musi wspierać Polaków czynną walką. W związku z tym chciał przedostać się do Francji. Uciekał przez granicę i niestety został złapany przez służby graniczne sowieckie i dostał za przekroczenie nielegalnej granicy i podejrzenie, że jest y, agentem zachodnim, osiem lat łagru. Został zesłany na północ i tam w ciężkich warunkach pracował w kopalniach. Dwukrotnie uciekał, ale niestety nigdy nie miał szczęścia, żeby to zakończyć pozytywnie. Miał jednak szczęście, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku na mocy porozumienia Sikorski-Majski zaczęto tworzyć w Związku Radzieckim Armię Polską. I Zdzisław zgłosił się do tej armii. Po kilku miesiącach dotarł do obozu, gdzie byli żołnierze generała Władysława Andersa i jako andersowiec yy, przeszedł szlak bojowy, łącznie z tym, że walczył o Monte Cassino. Był uczestnikiem tego najważniejszego ataku z osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Potem został ranny w walkach o Bolonię i w końcu wojna się zakończyła. Nie chciał wrócić do kraju, został w Wielkiej Brytanii. Po kilku latach y, opuścił Wielką Brytanię i dostał się do Stanów Zjednoczonych. I tam znowu minęło kilka lat, zapisał się do szkoły technicznej i zdobył wykształcenie inżynierskie. A potem miał wielkie szczęście, ponieważ się okazało, że ma bardzo duże zdolności matematyczne, fizyczne, umysł ścisły i Został związany z grupą przygotowującą różne nowe rodzaje broni w armii amerykańskiej i stał się w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych współtwórcą systemu Patriot. On jest jednym właśnie z pomysłodawców, pomysłodawców tego e, rodzaju broni. E, mieszkał do końca życia w Stanach Zjednoczonych, zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku i na rok przed śmiercią otrzymał od prezydenta Lecha Kaczyńskiego stopień generała brygady. Jest niewątpliwie no, słynnym mieszkańcem Lipienek na cały świat. Właśnie w tym domu, który, który stoi za moimi plecami, spędził swoje dziewiętnaście lat najpiękniejszego życia, bo dzieciństwa i młodości. Żegnamy Lipienki. Jesteśmy ciągle na drodze łączącej Lipienki z Jeżewem, ale już widać w oddali jeden dom jeszcze przypominający dawne czasy świetności tej miejscowości. A powoli przy drodze powstaje współczesna zawodowa, zabudowa, która pokazuje, że prędzej czy później, ale już pewno niedługo, Lipin, Lipienki i Jeżewo połączą się, a administracyjnie od kilku właśnie lat już Lipinki są, Lipienki, przepraszam, są częścią Jeżewa. Dziękuję za uwagę. To tyle, jeżeli chodzi o przeszłość tej miejscowości.